Witam wszystkich poszukiwaczy, odkrywców i szperaczy w czytaniu Tarota. Dziś retrogradacja Marsa. Od dziesiątego września do trzynastego listopada będziemy pod wpływem właśnie retrogradacji tej planety Marsa w Baranie. Na pewno zauważyliście już wśród znajomych albo po prostu wśród bliskich, przyjaciół tą taką niepokojącą tendencję do nadmiernego reagowania na, wydawałoby się, normalne, codzienne sytuacje. Stąd te wybuchy, te niekontrolowane kłótnie, czasem w miejscach i o rzeczy, które w innych okolicznościach w ogóle by się nie zdarzyły. Jesteśmy jakby bardziej podatni, wrażliwi, cienkoskórni, że tak to powiem, na słowa, sytuacje, emocje lub też uczucia. No dobra, ale żeby zgłębić tą całą retrogradację Marsa i zrozumieć, yy, najlepiej w prostych słowach, zacznę od początku. Co to w ogóle ten Mars jest? To <clears throat> jedna z planet, która uznawana była już od starożytności za planetę Boga wojny. Jej symbolem jest koń i kolor czerwony. A koń kojarzy nam się z gwałtownością, z ogniem, namiętnością, potrzebą realizowania ustalonych celów i taką fizyczną energią. No dobra, a symbol Marsa? W mitologii symbolem Marsa była tarcza i jego włócznia. I teraz wyobraźcie sobie tą retrogradację i tego wojownika z tą tarczą. Normalnie biega, bo ma jakiś tam cel, jest właśnie w tym zapalczywy, zajadły, chce walczyć, pokonywać, zdobywać, zwyciężać.
Aż tu nagle w dobie tej retrogradacji siada i zastanawia się, po co ja to wszystko robię? Po co ja walczę? Po co ja tak strasznie dużo energii wydatkuję na te wszystkie cele? Czy to są moje cele? A poza tym, czy to w ogóle warte jest uwagi, warte jest mojego zaangażowania? To właśnie ta refleksja, która przychodzi w tym czasie retrogradacji, jest jakby zwróceniem się do naszego wnętrza, do, można by powiedzieć, trochę rozdrapywania siebie, swojej frustracji, swoich lęków, swoich pobudek. To takie zastanowienie się, czy ja w tym wszystkim, w tym pędzie, w tej walce, czy ja jestem autentyczny, czy ja jestem prawdziwy, czy umiem w tym wszystkim wyznaczać granice, czy umiem komuś na jego agresję odpowiedzieć nie. To jest bardzo dobry czas właśnie na uwolnienie takich blokad, frustracji, złości z przeszłości. Po prostu może się zdarzyć, że pewne znajomości z przeszłości będą wracać. Będą również wracać sytuacje nierozwiązane, że tak powiem, niekomfortowe. Mogą też wracać sytuacje z takim podbiciem przemocowym. I w tym wszystkim musimy umieć powiedzieć nie. Bo to nie tylko znaczy, że ktoś nam będzie chciał zrobić krzywdę, jakąkolwiek, ale może się też zdarzyć, że to my będziemy tymi wojownikami, agresorami. I wtedy warto uczyć się cierpliwości, warto policzyć do, nie wiem, dla każdego jest to inna cyfra, ale po prostu zatrzymać się i powiedzieć nie.
Bo to, że się buntujemy, to jest wszystko normalne, bo taki jest jakby porządek rzeczy, żeby iść cały czas do przodu, a nie pozostawać w tych warunkach, w tej, w tych sytuacjach, które już mamy zastane. Ważne jest właśnie, żeby zobaczyć, czy świadomie wybieramy kierunki i cele i sposoby dochodzenia do tych wszystkich celów. Bo Mars to jest nic innego jak odpowiedź na pytanie, jak idziesz po to, co chcesz. Czy idziesz spokojnie, właśnie z tym uporem, wytrwałością barana, czy pędzisz na oślep jak wariat, wywijając szabelką, a może po prostu właśnie tą włócznią Marsa. W retro, w retrogradacji Marsa może się też okazać, że możemy się czuć kompletnie bezsilni. Taka, taki odpływ, taki cielesny kisiel. Rozlewamy się i tak naprawdę nie wiadomo, co z sobą zrobić. Ale nie popadajmy w takie rozmemłanie właśnie, tylko rozwiązujmy te wszystkie denerwujące tematy i frustracje. Rozwijajmy cierpliwość. Bądźmy konkretni, zasadniczy i postawmy w tym czasie na szczerość, na taką jasną komunikację. A ponieważ może nam trochę brakować energii, w związku z tym nie trwońmy jej na niepotrzebne działania i wdawania się w zbyt długie, niczego nie przynoszące dyskusje. Fajnie jest też ten czas poświęcić na to, żeby wreszcie skończyć rzeczy kiedyś tam rozpoczęte. Próbujcie pomimo wszystko być aktywnymi. Próbujcie jednak poszerzać grono swoich znajomych. Nie poddawajcie się temu natłokowi właśnie frustracji, czarnowictwa i wewnętrznej byle jakości. Jeżeli brak wam jakichś y, obecnie wyznaczonych celów do działania, skoncentrujcie się na swojej pasji. Róbcie to, co lubicie.
I przede wszystkim mówcie prawdę. Pokonujcie w tej prawdzie swoje obawy i swoje iluzje, swoje wyobrażenia na dany temat. I uważajcie na te zmienne stany energetyczne. Od takiej właśnie rozmymłania, rozlania do nadmiaru właśnie frustracji, nadmiaru agresji i wybuchowości. To nie jest dobry czas na to, żeby podejmować nową pracę. Przesuńcie to właśnie na czas już po retrogradacji, czyli po trzynastego listopada. Jeżeli chcecie rozpocząć jakiś nowy program dotyczący waszych ćwiczeń, to raczej też nie jest to dobry na to czas. Również nie jest to odpowiednia chwila, żeby poddawać się planowanym operacjom. Jeszcze raz podpowiadam, planowanym. Jeżeli możecie, to również przesuńcie ją na po trzynastego listopada. I dla pań, może również i dla panów, nie zmieniajcie w tym czasie fryzjera, ani też nie wchodźcie w nowe seksualne relacje, bo jakby i początki, i kontynuowanie takich relacji mogą w dłuższym okresie czasu nie przynieść pożądanych efektów, ani też mogą nie skończyć się tak po prostu do widzenia. Dla każdego ze znaków zodiaku przygotowałam oddzielne czytanie, na które teraz zapraszam. Bliźnięta, czas retrogradacji Marsa. O co przestać walczyć w tym czasie właśnie? Co skończyć? Nie walcz za wszelką cenę. Po prostu takie krótkie zdanie.
O to, co wydaje ci się cudowne, fantastyczne, co mogłoby być dla ciebie taką myślą przewodnią, takim spełnieniem marzeń, takim y, źródłem obfitości. Nie walcz o to teraz, nie zaczynaj swoich nowych pomysłów, nie wchodź w nowe rzeczy, które mają być dla ciebie zwieńczeniem dotychczasowej, może nawet trudnej drogi życiowej. To nie jest dobry czas na rozpoczynanie czegoś kompletnie nowego, bo po cóż iść pod prąd, kiedy już w połowie listopada będziesz mógł lepiej przygotowany właśnie to, to co teraz pomyślałeś, wcielić z większą łatwością w życie. A co ci w tym pomoże? Może właśnie ten czas do połowy listopada, kiedy Mars będzie w retrogradacji, wykorzystaj na to, aby znaleźć sobie osoby, które będą ci przyjazne, które będą mogły razem z tobą przejść do jakby wykonania tego twojego pomysłu, planu, rozpoczęcia czegoś nowego, może nowej relacji. To jest tak, jakby ten czas, jakbyś miał ten czas poświęcić może nawet w sieci, w necie, na znalezienie kogoś, kto będzie ci przyjazną, pomocną dłonią, kto będzie kiedyś razem z tobą współpracował. Może tą osobę nie tylko znajdziesz przy pomocy komputera, ale w zwykłych towarzyskich spotkaniach, które niby teraz wydawać by się mogło, że nic nie wnoszą ani w twoje życie, ani nic nie zmieniają, to jednak z biegiem czasu może okazać się, że z tych takich błahych spotkań, z błahych rozmów może coś się wykluć, może coś się urodzić. I to, co teraz wygląda na takie prawie nierealne, później może się okazać właśnie tym świętym Graalem, którego tak bardzo wszyscy poszukujemy. A w co się nie angażować? Czego nie zaczynać?
Nawet jeżeli w tej pracy, co masz, nie jest słodko i wydawać by ci się mogło, że a, zmienię, bo tutaj już nie mogę nic nowego ani zacząć na nowo działać, ani nie mogę żadnego nowego projektu przeforsować, ani nikt nie chce na mnie spojrzeć z kompletnie innej strony, nie mogę się rozwijać, to nie próbuj teraz szukać jakby na siłę dla siebie alternatyw. Czy to właśnie w pracy, czy to może w domu, w związku, że nawet jeżeli jest tak trudno, jeżeli atmosfera jest dość napięta i wydaje ci się, że już więcej nie zniesiesz, bo to już jest za chwilę będzie kres, to nie próbuj wszystkiego rzucać i mówić sobie, że przecież mam wybór. Owszem, masz wybór. Zawsze masz wybór. Tylko ten czas jest dobry na to, żeby ćwiczyć swoją cierpliwość. Czy umiesz nie reagować strachem, paniką, wycofaniem w momencie, kiedy sytuacja jest, że tak powiem, niekomfortowa? Czy umiesz na chwilę się wycofać i pomyśleć o swoich celach wyższych, po co to robisz, dla kogo to robisz, a co w sobie rozwijać w tym właśnie czasie. No właśnie, może to jest dobry czas na to, żeby przestać zwracać uwagę na wszystko to, co boli. Trochę to tak, jakby zamknąć się na chwilę z sobą, nie wynajdować w każdej sytuacji nowych, dodatkowych zadr, nie szukać tak zwanej dziury w całym, nie czepiać się. Jednym słowem, tak jak mówiłam, trochę więcej cierpliwości, trochę więcej stonowania, trochę więcej rozwagi, a może po prostu w tym wszystkim zauważ, że takie zachowanie dość impulsywne nie wnosi w twoje środowisko ani w najbliższych twoich niczego bezpiecznego, pozytywnego, radosnego. Bo niby ty robisz to po to, żeby było lepiej, A tak naprawdę wprowadza się przez to więcej niepokoju, więcej takiej niespójności. I zamiast rozwiązywać problemy, to okazuje się, że jest ich coraz więcej. Wszystkim jest coraz trudniej i wszystkim jest jakby z sobą niewygodnie. Popróbuj czegoś innego. Zamiast zaostrzać, spróbuj trochę atmosferę rozładować. Może jakimś żartem, może po prostu lekką zmianą podejścia do trudnej sprawy. Może zwykły uśmiech w tym momencie może zdziałać cuda, a nie takie sprawy stawianie na ostrzu noża, że tak trzeba i koniec, kropka. Po prostu więcej łagodności, więcej uśmiechu, więcej radości, a łatwiej będzie ci osiągnąć spokój i jedność w grupie i po prostu zachować jeszcze ten, tą radość, ufność i taki pewien sposób bezpieczeństwo jedno obok drugiego. Bo jeżeli atmosfera jest dość napięta, jeżeli ludzie wyszukują w sobie tylko minusy, to w pewnym momencie przychodzi takie nieznośne, dręczące poczucie, co ja tu robię, i natychmiast chciałoby się odizolować od tego miejsca, pobyć samemu, zamknąć w czterech ścianach i żeby nikt mi nie przeszkadzał. Może dla ciebie też jest to sposób. Zajmij się swoją robotą, zajmij się nie rozwiązywaniem wszystkiego, co naokoło się dzieje. Pozwól pewnym sprawom się toczyć. Niech ciebie tak nie bolą. Niech ciebie to wszystko nie zmusza do angażowania się w to, co trudne i w to, co wcale angażować się nie musisz. A jaka jest rada lub wynik? No właśnie. Bądź bardziej cierpliwy w tym wszystkim, delikatny, bo Twoje zasady, twój, twoje wartości, twój kręgosłup moralny, który tam gdzieś masz, to według te zasady, według których postępujesz, nie musisz wszystkiego wywalać kawę na ławę, że tak trzeba i być takim rygorystycznym, twardym, oschłym człowiekiem. Możesz to zrobić kompletnie inaczej. Możesz to zrobić tak trochę odwrotnie. Jak to mówią, hmm, od dupy strony, bo będąc miłym i serdecznym, można komuś zwrócić uwagę, że działa nie tak, można kogoś naprowadzić na prawidłową ścieżkę, w dodatku osiągając swój cel, bo ten ktoś zrobi dla ciebie to, co jest dla ciebie takie ważne. Tylko zrób to trochę delikatniej, trochę z większą czułością, bez nacisku, tak trochę intuicyjnie. Jednym słowem, po dobroci. Ćwicz tą dobroć, tą ufność, którą możesz dać innym, jeżeli jej oczekujesz też od nich, od innych. Otwórz się z takim właśnie ciepłem do świata i świat odwdzięczy ci się właśnie tym samym. Nie wszystko siłą, nie wszystko takim odtąd dotąd. Zobaczysz, że na początku może wydawać się to dość trudne, bo trudno ujarzmić w sobie tego dzikiego zwierza, który tylko chce ryczeć i straszyć wszystkich. Natomiast kiedy już nauczysz się poskramiać tą swoją dzikość, okaże się, że jest to twoją największą bronią, bo będziesz wiedziała lub wiedział, kiedy być cichym i spokojnym, delikatnym, czułym i cierpliwym, a kiedy ryknąć i skoczyć do walki tam, gdzie jest to naprawdę wymagane. Ta kontrola nad sobą samym sprawi, że poczujesz się silniejsza, o wiele silniejsza niż kiedykolwiek.
i będziesz umiała docenić to, jakimi wartościami w życiu należy się kierować, jakimi wartościami ty się w życiu kierujesz. Nie będziesz już zamiatać pod dywan i układać się tam, gdzie ci to nie pasuje. Po prostu weźmiesz życie w swoje ręce i na pewne układy, na pewne sytuacje nigdy nie wyrazisz zgody. Nie dasz się manipulować, nie dasz się wkręcać, ani też pozwalać na to, żeby ktoś uczuciowo cię zawładnął w ten sposób, że zrobił z ciebie marionetkę, czyli manipulować. Poznasz swoją wartość i będziesz z tego niesamowicie dumna. Pielęgnuj swoją kobiecość i bądź w zgodzie z sobą. Wszystkiego najlepszego.